Dzień dobry, drodzy współczytelnicy i współuwięzieni w kwarantannie. Chciałem opowiedzieć o pakiecie trzech książek, które wydawnictwo Agora proponuje w cenie 33 zł, zarówno jeśli chodzi o e-book, jak i o wydanie papierowe. Ja nazywam się Jacek Świąder, pracuję w Agorze jako redaktor, korektor i przez te kilka minut jako promotor książek. Rzecz polega na tym, że taki zestaw w cenie 33 zł można kupić na Publio, na kulturalnym sklepie lub na Allegro. Tym razem mamy dla Państwa książki o tematyce rosyjskiej. Jako pierwszą z nich chciałem przedstawić biografię niedawnego bohatera internetów, czyli Anatolija Kaszpirowskiego. Napisał ją Gabriel Michalik, Kaszpirowski Sen o Wszechmocy. Jest to historia hipnotyzera, psychologa, który zaczynał w latach 60. na seansach w kołchozach na Ukrainie, gdzie hipnotyzował kołchoźnice, leczył, jak twierdził, różne przypadłości. Michalik szybko przechodzi do jego obecności w Polsce, gdzie w roku 90. bodajże Kaszpirowski gościł na Jasnej Górze i zadzierzgiwał kontakty z polskimi biskupami, kościołem. Zawsze, gdy zarzucano mu, że promuje zabobony, wracał do tego i mówił, że przecież występował w największych kościołach Polski. Więc historię, którą opisuje Michalik gdzieś tutaj na granicy nauki i wiary, wiary tępionej w Związku Radzieckim, gdzieś to wszystko przebiega. Mi najbardziej się podobał wątek, w którym Kaszpirowski bierze udział w negocjacjach z czeczeńskimi bojownikami. A jak wiadomo, Rosja zwykle nawet kosztem zakładników miała zwyczaj wysyłać specnaz i wymordowywać wszystkich zakładników. Tamtym razem skończyło się tak, że wszyscy zakładnicy przeżyli, wszyscy bojownicy mogli odjechać do domu. Duży był w tym udział Kaszpirowskiego, choć w historiografii rosyjskiej jego udział właściwie znika. Nie ma go w żadnych opisach, choć jest na wszystkich filmach z Szamilem Basajewem. Kolejna książka, którą chciałbym zaprezentować, to Nienowoczesny kraj Władysława Inoziemcewa, Rosja w świecie XXI wieku. To jest bardzo błyskotliwy, najeżony liczbami esej, który opowiada o tym, dlaczego Rosja jest tak konserwatywna i dlaczego jest tak zadowolona z siebie.
Sięga tutaj Inoziemcew i do geopolityki, i do psychologii, <clears throat> do gospodarki. Stara się nam opowiedzieć ten kraj z bardzo szerokim kontekstem. Jest to naprawdę błyskotliwa rzecz. Ostatnia książka w pakiecie. Mam ją na czytniku. Spróbuję zaraz znaleźć okładkę. Michał Zygar. Wszyscy ludzie Kremla. Pokażę. O, widać. W tej książce chodzi o to, że Zygar przedstawia dwór Putina, czyli wszystkich ludzi, którzy go otaczają i którzy są od niego uzależnieni. Jednocześnie jest to opowieść o dojściu do władzy Putina i o tym, jak on w toku tej historii się zmieniał, kiedy z nikomu nieznanego pracownika służb specjalnych stał się nagle premierem, potem tymczasowym prezydentem za Jelcyna, potem prezydentem w wyborach. To jest opowieść o tym, jak działając bez planu, za pomocą mnóstwa przypadków dorwał się do władzy i jako kapitalistyczny reformator, a potem stworzył swój własny ustrój, stworzył grupę ludzi, jako swoich żołnierzy z nim bardzo mocno związanych i wytworzył wojnę, niewypowiedzianą wojnę, która nie istniała, której nie można było zakończyć właśnie dlatego, że się nie działa. Swietłana Aleksijewicz, noblistka w dziedzinie literatury, mówi, że to jest najważniejsza książka o Rosji ostatnich 20 lat. Także bardzo polecam tę książkę Michaiła Zygara, wieloletniego szefa niezależnej telewizji Dożd, czyli Deszcz, która jest solą wokół Kremla. I myślę, że ten zestaw książek tworzy ciekawą historię, zarówno od Kaszpirowskiego, który mówi trochę o tym, jak postrzegamy Rosję w Polsce jako takie dziwactwo, dostarczycielkę dziwnych postaci, dziwnych historii, dziwnego YouTube'a, przez Inoziemcewa, który mówi przede wszystkim o zmarnowanych szansach tego kraju, aż po Zygara, który próbuje wytłumaczyć, jak działa obecnie ten kraj, siedząc tam wewnątrz, znając to wszystko na wylot. Cały ten zestaw jest do kupienia za 33 zł plus ewentualnie transport, jeśli chodzi o książki papierowe na publio.pl, kulturalnysklep.pl lub na Allegro z konta Agory. Polecam ten zestaw. Mówił Jacek Świąder, wydawnictwo Agora.